Także cześć, siemanko, z tej strony Szymek i w dzisiejszym odcinku zagraliśmy z Michałem challenge. Chodziło o to, że po prostu Michał nie miał broni, nie mógł budować, nie mógł strzelać, mógł po prostu tylko zbierać materiały dla mnie i zbierać e, w ekwipunku właśnie medy. No i co, zobaczcie, jak nam poszło, zostawcie łapkę w górę oraz subika, jak jesteście nowi, wbijamy siedemdziesiąt jeden ka. E, I generalnie ludzie, jak to oglądacie, napiszcie w komentarzu Vulpix to Bambik, ja wam poprzypinam serduszka. No i w sumie możecie jeszcze pisać w komentarzach propozycje na challenge. Chodź na podium i dawaj razem w jedno miejsce. <clears throat>
To ja chyba na ciężarówkę.
Nie, dawaj na skrzydło sobie polecimy na samą górę. I ja będę po prostu zabijał typów na start, żeby mieć dużo killi.
O.
Bo coś czuję, że teraz skill jest. On. Dobra. U mnie jest P M-ik. Co się tam w ogóle dzieje? Leżą.
A myślałem, że killa będę miał.
Dobra. Tu jest typ, otwiera skrzynkę. Leży.
Ile masz killi? Trzy.
Farta miałem, farta miałem. Dawaj mi coś, dawaj mi coś, dawaj mi coś. Chodź na dół, chodź na dół.
Sior. Ej, lecą typy.
Dobra, chodź na dół, powiedziałem. Patrz, mam beczkę obfitości. Chcesz tego, siorba?
Digiel.
Si- siorba, co jest? Leży jeden. Dobra, dawaj, Michał.
Nice. Killa.
Szybko, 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 potrzebuję help. Cho- a nie, bo ty mi nie pomożesz w sumie, no to bez sensu to jest.
Aha, ty tam na dole.
Dobra, on tu leży sobie obok mnie, widzisz go? Super.
No.
<laughs> Pijemy sobie tak przed nim. Ale tak chamsko trochę. Dobra. <clears throat> No nie, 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 nie rób tam emotek śmiesznych żadnych. Bo jeszcze zobaczysz, karma wraca. Dawaj, używamy. Dobra, jest git. Lecimy do strefy. Rakiet nie masz, co nie?
No kurde. Wolno lecę.
No, no to teraz ty, siema. <laughs> Spoko, dobra.
Ja pierdzielę.
A możesz spację kliknąć i wtedy będziesz ten szybciej leciał, też tak miałem. Ta gra jest zbugowana. Dobra, idę po samoloty może, co?
No ja... Ale ta gra to jest shit.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Dobra, o, jest typ, jest typ, dobra. Dobra, jesteś martwy, mordeczko.
Jakie gówno.
Ja lecę sam po niego. Ty, tam jest fight.
No dobra, po samolot, leć po mnie.
Dobra, dam radę, dam radę. Nie ma samolotu.
Mm, serio.
Leży. On to był awk jakiś. Nie wiem, kto to był, jakiś bamboleiro. Nie biorę chyba tego.
Bambolero.
Złotej.
Bambolero.
A czy tego. Kałacha nowego. Nie biorę, coś tak nie wiem. R P G będzie O P. I think. Teraz ostrożnie muszę grać, wciul ostrożnie. Dwóch typa mam.
Dostał po he... Dobra, malo... mają loa, mają loa. Obudować się, ostrożnie, wypijam kewy, dobra. A, dobra, bo ja mam tego.
Ja do ciebie lecę. Ja lecę do ciebie.
Siorba.
A to no w sumie co mi, co ci to da? Ja nie mam lagi.
Leżą! siedem kili mam. Wow. Siema, bezbronny jesteś.
To jest ta gra, Szymek.
To jest ta gra, to jest ta gra, mordeczko. Już ci mówię. Tu się wybudujemy, przy tych dwóch drzewach, ok?
Okej.
Wybuduję nam dwa sfenosy.
I zniszczymy je.
Nie, nie, nie. Podwójny sfenos. Na razie niszczy drzewa.
Ej.
O, dzięki. Nie wiem, Bambick. Ty chyba najlepszy jesteś.
Vulpix to Bambik. Wechodź tutaj do mnie.
Jestem na wysokości drzewa, pogę.
O, ale Jezu, ja, patrz jaki ja biedny jestem.
A, bo ty nie możesz budować sobie, no tak, gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj taki na dole samotny.
Wejdź tu.
Samotny Bambik. Bambik samotny. To jeden z y, pięciu rodzajów bambików.
Dobra. Nie wiem, w sumie, czekaj. Jakoś mi się...
Ale ja mam lagi.
<laughs> Typ!
Szymek, za, to za tobą jest podarunek.
Dostał w kewa.
Za tobą podarunek jest.
Dobra, walić. O, dzięki. Tu jest, przed nami, on jest sam. I dostał w kewa.
Dostawkę, wa?
Tak, on musi wejść do strefy chyba.
Ale to jest bot! Ja pierdzielę!
Widzisz tego? Gdzie on jest?
On jest tu.
Dobra, dobra. Uważaj, bo jeszcze zostaniemy... Z... Strzelają jeszcze za, za górką, wiesz gdzie jest górka? Tutaj gdzieś strzelają.
Ta, ta.
Uważaj.
Patrz, wychyla.
Widzę, widzę.
R P G tam walnij mu. Hm, ale to jest bobas.
Oh me bro. On no skopa we mnie wali, wiesz o tym? Czekaj, weź, zlutuję se go, zostań tam.
Wiem. Daj mi kawę, daj mi kawę.
Zostań, zostań tam, pajacu. Zostałeś?
Tak.
Lecą kolejni.
Samolot. Nie. Sibus.
Dam radę. Zostań tam, w stanosie.
Oni we mnie nie wjadą. Uuu! O mało do mnie nie wleciał.
Tak?
Drugi wleciał do mnie. Pomóż! Szymek!
Leż, dostał lo, maloa.
A! Spierdzielam.
Leży jeden.
Nice. Ja spierdzielam. Dobra, jestem schowany pod, na dole w Sfanosie.
Dobra.
O, ten właśnie do mnie wleciał, to jest nieudacznik jakiś.
Nieudacznik.
Bez kitu.
Pierdzielnie R P G.
Jak ich porobię, to mów mi tato.
Jesteś kozakiem.
Tam są kolejni, wiesz o tym? Ty żyjesz?
No.
Lol. Dobrze jest.
Nie, no serio. O, zdjęli go!
Kolapsuję. No, zdjęli go. Ci go zdjęli. Dobra.
Z górki.
Zlutuję go. Uważaj, Michał.
Ja jestem tutaj.
No pamiętaj, z górki strzelają.
Wow.
dziesięć, dziesięć typa mamy.
Ej, pa, ja, ja wszystko widzę tutaj.
Dobra gierka, dobra gierka. Michał, uważaj, chodź tu do mnie.
Ja tutaj wszystko widzę.
Chodź tu do mnie, bo cię mogą zdjąć, uważaj.
Spokojnie. Ja wszystko widzę.
Chodź do mnie. A, dobra, nie.
Ja wszystko widzę.
Chodź do strefy, chodź do strefy.
O, typa mam.
<laughs>
U siebie. On jest bardzo dobry.
Chodź, bezbronny.
Mi się wydaje. Ta, jak bezbronny ma iść do ciebie?
Pamiętaj, jesteś bezbronny, pamiętaj.
Nie da się chyba.
Nie wiem, gościu myśli, że jest fajny.
Dawaj, daj radę. Dasz radę. Proszę. O kurde, strefa. Ja muszę spierdzielić, bo strefa idzie.
Kurde. Dobra, biegnij do strefy, biegnij do strefy, zostajesz sam. Bez leczenia, dawaj, zobaczymy, jak daleko dojdziesz. dziewięć killi miałem, jakieś tryhardy mnie porobiły. Dobra, także dawaj, dziewięć osób masz na mapie.
O nie, patrz, patrz ile mam drewna.
Dawaj, zrób strefa challenge. Dobra, możesz budować, możesz budować. Pozwolę ci. Zostań tu, zostań tu. Ciekawe, czy wygrasz.
Ja bym jakąś broń potrzebował, wiesz.
Nie, nie wygrasz. Bez broni, dawaj, zrób strefę challenge. Tylko maców nie możesz zużywać.
Jak ja to wygram.
Ja byłem bez szans, bo mnie dojechało dwóch typa. Głupota. Co? Zedytuj tą ścianę. O, tą, tą po lewej, tą po lewej. Tą. Tą, no. I idź sobie tą rzeką. No i idź tutaj. O, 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 dobrze, dobrze, o to chodzi. Obejrz się do tyłu. Dobra. Dobra, biegnij do strefy. <laughs> Nie zużywaj teraz maców. Macy zostaw, musisz zrobić strefę challenge, pamiętaj. Nie masz amunicji, nawet nie podnoś broni, bo to challenge niezaliczony. Jeszcze budowanie to jeszcze pół biedy. Co jest? Obuduj się, obuduj się! Dawaj, uważaj no. O mi, dobra, nie wiem, jak ty jeszcze żyjesz. Masz dużo maców, sporo masz jeszcze. Weź się tu Swe-, Sfenosa za-, na razie zabuduj, bo oni się będą ze sobą walić. Dobrze. Pięćdziesiątka maybe? A, ty nie masz. Dobra, zedytuj to, zedytuj.
Co się stało? Czemu ja w strefie nie jestem?
Nie wiem. Ścianę buduj jakoś, czy coś chociaż, nie wiem. Wejdź do tego budynku.
No, właśnie próbuję.
Dobra, buduj Sfenosa, buduj Sfenosa. Buduj Sfenosa. Albo do budynku, za budynek, za budynek i Sfenosa, za budynek. Chodź. To jest para. Dobra, G G. Chociaż? Wypij kewa.
Dobra, G G.
O B. Oni się walą, pij kewy. Pij kewy. Pij kewa.
Teraz broń.
Pij kewa, pij kewa.
Broń wezmę.
Nie, bie, nie bierz, nie bierz, nie bierz.
Wezmę teraz broń. A kurde!
Aj. Także ludzie, dziękujemy za oglądanie, no nie wyszło. Nie wiem, siedem osób jeszcze, to jakiś scream? Nie wiem, możliwe. Także ludzie, zostawcie łapkę w górę, e, zasubskrybujcie kanał, jak jesteście nowi. No i dziękujemy za oglądanie. Piszcie propozycje na kolejny challenge i napiszcie w komentarzu Vulpix to Bambik. Trzymajcie się, cześć.